Znajdujemy się na targach Eurogastro, jesteśmy na stoisku firmy Winterhalter. To jest nasz, nasza część idealnego mycia. Rzadko o tym się mówi, wszyscy mówią o maszynach. Jest to nieodłączna część procesu zmywania. Nie tylko zmywarka, uzdatnienie wody, ale również chemia. Środki chemiczne, jak widać na słupku, wszelkiej maści nabłyszczacze, środki myjące, wiele, wiele, wiele rodzajów. Mamy w swojej ofercie na dzień dzisiejszy szesnaście produktów myjących i cztery środki nabłyszczające. Ale żeby to wszystko zagrało, to musi współdziałać ze zmywarką. Jeżeli wszystko zagra, mamy idealnie czyste naczynia, kieliszki, e, podłączone środki chemiczne. Gwarantują Państwu czystość i higienę. E, to jest cały proces zmywania. Winterhalter daje czyste naczynia, zgodnie z naszym motto. Proszę Państwa, nie zapominajmy o wszystkich składowych. Pamiętajmy, chemia jest jednym ze składników całego procesu zmywania.